Witam w kolejnym kombinatorze w mojej serii rozrywkowej. Jak widzicie, no, że tak powiem, dziwnie, ale mniej więcej można tak to powiedzieć. I wracam sobie do startera w mojej pilarce Demon. Piła ma już około rok czasu, no, także będzie już ten rok. No i zaczyna się proces, proces psucia startera, konkretnie tych zębów, dlatego że te zęby są z plastiku, jak to we wszystkich piłach, i te tutaj blaszki atakują, metalowe blaszki atakują w tą zębatkę i żłobią w niej takie tu otwory. Już na razie widać takie czarne, to jest na razie taki osad, brud. Jeszcze tutaj dziury nie wyżłobiły, ale jeszcze powiedzmy kilkanaście, kilkadziesiąt odpaleń tej piły i, i to się zacznie robić, więc y, mnie to bardzo irytuje, że coś takiego się zużywa i wolę, póki jeszcze jest to w dobrym stanie, póki jest to jeszcze niezużyte, można to y, zwiększyć tego żywotność, więc ja będę kombinował dzisiaj w taki sposób, że chcę to podkleić blachą. Widzimy te czarne punkty, to wiemy, gdzie najbardziej nasze zęby dostają. No i takie blaszki trzeba powyginać, no tak jak ta, i ona będzie właśnie osłaniała nasz plastik, będzie zabezpieczała przed wyszlifowaniem tutaj dziury i tym samym przedłuży żywotność tego oto szarpaka. Dobra, tyle teorii, a my weźmy się za praktykę, tak? Na początek warto byłoby tą zębatkę tutaj zmatowić jakimś małym papierkiem ściernym, ponieważ e, żeby nasz klej, nasza żywica tutaj dobrze złapała, to trzeba delikatnie tutaj te miejsca lekko zmatowić. To papier jest osiemdziesiątka, no jaki tam macie, nie? No trochę go zmatowić, wtedy będzie lepiej wszystko się tutaj do tego kleiło. Objeżdżamy sobie tutaj dookoła. No ale to nie koniec, nawet jeżeli zmatowicie, to jeszcze trzeba to odtłuścić, dobrze to umyć, ponieważ chodzi o to, żeby nasza żywica dobrze tu złapała, więc em, powiem tak, w tym odcinku robię to, próbuję to mm, zrobić, tak? Ale w kolejnym będę testował, na ile to się zda-, po prostu zdało egzamin. Druga sprawa, lepiej byłoby użyć grubszej blachy, ponieważ taka od puszki to nie jest zbytnio twarda, ale no na pewno zawsze to no łatwiej jest ją zrobić, tak, od puszki łatwiej taką blachę przygotować. Troszeczkę tu matowimy sobie te zęby, żeby właśnie nasz klej dobrze tutaj łapał do tego plastiku. I mówię, i to się sprawdzić może pod warunkiem, że tu jeszcze nie są te nasze zęby są w miarę w dobrym stanie, póki jeszcze nie jest to zużyte całkiem, bo jeżeli to będzie już całkiem zużyte, za długo poczekacie, no to może się wam to dobrze nie uda, może się uda, może się nie uda. No więc póki jeszcze one są w miarę całe, póki te blaszki mają punkt oparcia, to może się to udać, tak? A później to już wiecie, różnie bywa. Ale czy to się uda, na ile to się uda, jak długo to wytrzyma, to ja to będę raportował. Będę to za jakiś czas rozkręcę, pokażę, jak to wygląda, bo to jest seria Kombinator. Ona się cechuje tym, że ja coś majsterkuję, coś udoskonalam i to nie ma prawa zawsze wyjść. To nie zawsze może działać w stu procentach. To może działać miesiąc, dwa, rok, nie wiadomo. Ale warto, mówię, samemu coś tam czasami zadbać. Jeśli odcięliśmy sobie kawałek blachy z puszki tam od piwa, powiedzmy Tatra, <laughs> no to warto ją też tutaj zmatowić, tak? Ponieważ chodzi o to, żeby ona była szorstka i najlepiej to zrobić od strony aluminiowej, tam gdzie nie ma farby. Dobra, kolejna kwestia. Ja biorę alkohol, może być rozpuszczalnik, jakiś środek do umycia, tak? Trzeba przemyć tą zębatkę, żeby była czysta, otłuszczona, tak? Żeby to dołożyć starań, żeby to nam się dobrze skleiło. Jako że sama żywica jest też dosyć twardym materiałem, to ona niewątpliwie też będzie fajnie trzymać, nawet gdyby tej blaszki nie dał. Ta blaszka to jest moja fantazja, ponieważ chcę to miejsce dobrze usztywnić. Wolałbym dać grubszą blachę, bo wiem, że da rady tu włożyć, tu pasuje, to tam, że będzie tam milimetr czy dwa trochę grubsze to miejsce, to się nic nie dzieje, zauważyłem. No ale dobra, matowimy, znaczy ten, otłuszczamy sobie to miejsce dokładnie tutaj, bo tu będziemy naszkleić ten nasze e, Tutaj to wzmocnienie. Ale może wróćmy tu na chwilę, może zróbmy małą korektę. Użyłem blaszki z lepszej puszki. To będzie blaszka z puszki po warzywach, po groszku, ponieważ ona jest twardsza. Twardsza i się łatwo pewnie nie przetrze tak jak ta z puszki od piwa. Ją też matowimy. Ta sama sytuacja, trzeba ją dobrze powycinać kwadraciki, pozaginać. Matowimy, żeby tutaj, to można oczywiście jeszcze po zmatowieniu odtłuścić, tak. To wszystko jest do zrobienia, tak. Tnę sobie kolejne kwadraciki. Ona jest, o, już czuć pod nożyczkami, że jest twardsza, będzie wytrzymalsza. O, ta od puszki to trochę mi się tak nie podoba, taka miękka, ale też może by działało, ale lepiej dajmy tutaj mocniejszą rzecz, tak, żeby to ona przyjmowała cały ten damage na siebie. No i dobra, to zmatowione. No i dobra, teraz to pozaginam. Ja to mogę zrobić kombinerkami teraz. Mm, dobra. Zaginam to tak, biorę sobie tutaj trzy cztery milimetry, trzy, no jakoś tak. I tak o, na kąt dziewięćdziesiąt stopni zaginam. No ale trochę mi tu nie wyszło. Dobra, to co krzywe to odetnę. Yy, zaraz, źle to zrobiłem. Dobra, zaginam sobie. Trzeba to dobrze równo złapać, tak? Żeby nie było skrzywione. Yy, zaraz. Yy, tym świecącym metalowym do środka, tak? Metalowym do środka, ponieważ chodzi o to, żeby ten nasz zmatowiony metal lepiej będzie trzymał kleju, a to śliskie na zewnątrz bym dał, żeby właśnie chodzi o to, żeby śliskie było na zewnątrz, ponieważ nie będzie tak się tam zużywało, może znaczy zużywało, wiem, czy to się będzie zużywało. Dobra, jeszcze muszę dorobić, bo jedną za, mam, za mało. No takie widzicie, centymetrowe paski tnę mniej więcej. Takie, wiecie, jak ząb ma średnicę, to tak zaginamy, jak ząb ma średnicę, no żeby nie tego. No i dobra, mam to zagięte. Dobra, czas na zmajstrowanie tego do końca, więc wyciąłem sobie taką blaszkę, aby móc żywicę wymieszać. To jest taka żywica, ale ja tutaj pokazuję mniej więcej, co to jest za żywica epoksydowa. Ona cztery minuty zaczyna wiązać, do dziesięciu minut może już być twarda w dotyku, ale w dotyku to, że jest twarda, to nie znaczy, że jest, bo ona dopiero po godzinie czasu ma powiedzmy osiemdziesiąt procent swojej wytrzymałości.
A po dwudziestu czterech godzinach następuje pełne utwardzenie, sto procent wytrzymałości ona ma, więc dlatego ten film muszę na raty kręcić, ponieważ nie jestem w stanie tego. Dzisiaj wrzucę jeden film, a, a test z tego, jak to się spisuje, czy to wytrzymuje, no będzie w innym filmie. Druga kwestia, trzeba blaszki pozaginać pod mni-, trochę mniejszym kątem niż dziewięćdziesiąt stopni, ponieważ one muszą być zagięte tak, jak idzie ten kształt tej zębatki, no to po prostu tu wystarczy przyłożyć, o i zobaczcie, tak, żeby to dobrze przylegało. Po to jest to zagięte, żeby i górą też trzymało, bo dół to nie wystarczy, to będzie za mało. Więc dobra, nanosimy sobie na naszą zębatkę trochę tego dziegciu, tej żywicy. Można dać tak na wyczucie trochę, z jednej strony i z drugiej tu dajemy. Można dać więcej, bo to później to, co wyjdzie, to wyjdzie. No i dobra, i o, nałożyłem teraz tą świecącą częścią dogiętą, przykładam. O, sobie tu do środka. Tu warto coś użyć takiego, czymś, co będziemy dociskać, tak? Jakiś śrubokręt. O, przyłożyć, docisnąć, tak. No i tu kolejna kwestia, nadmiar kleju rozciągnąć. Tu też za dużo. Posmarować można trochę tu po niej, żeby ją dodatkowo jeszcze zabezpieczyć nawet od boku delikatnie. Tutaj od brzegu. Tu z-, ściągnąć nadmiar, to co tu wypłynęło, to ściągnąć. I to tu ładnie, dokładnie połatać tu trochę od brzegu, żeby ona trzymała ze wszystkich możliwych stron, tak jak tu widzicie, z tej strony, z tej. I teraz ten metal będzie brał całe uderzenie na siebie, będzie brał, tak? No i trochę za dużo żywicy mam rozrobione, ale mam wywalone, ponieważ teraz kolejna tu. Pokazuję na żywca, jak robię film, na żywo kręcę, bo nie ma czasu. Kanał jest undergroundowy, gówno z tego ma. Ale tak lubię się podzielić, wiecie, z ludźmi, bo ludzie, a chociaż i tak to jest niedobre, że się z ludźmi dzielę, bo ludzie jeszcze takie rzeczy, że się z nimi chcesz podzielić czymś, to jeszcze lubią opluć i z gównem zrównać. No ale są tacy, którzy doceniają, tak, którzy lubią, że ktoś jest otwarty i, i chce coś powiedzieć od siebie, tak, podzielić się, bo wszystko dzisiaj to tak ludzie chętniej tylko pieniądz, pieniądz się liczy, nie ma żadnej dobrej woli od siebie coś zrobić. Są youtuberzy naprawdę, e, tacy uczciwi. E, chociażby przykładem na przykład uczciwych youtuberów jest, e, zauważyłem, pan e, praca pilarką i kosą. Widać po nim, że ma facet pasję, po prostu lubi to, co widać, że lubi to, co robi, tak? To się czuje, tą dobrą energię, pamiętajcie, to się da wyczuć. Drugim przykładem chociażby kanał pana Darka Kwietnia, też bardzo szczery facet. Widzicie, nawet wypierdzielił komentarze, wyłączył. Ma wywalone, nie zarabia na tym nic. Chociaż to nie chodzi o to, żeby nie zarabiać na swojej pracy, tak? Ale widzicie, że to jest szczerość, tak? On po prostu, on taki jest, on się taki urodził i on po prostu tym emanuje. I, i to są właśnie, ja takich ludzi podziwiam, że są prawdziwi, to się da wyczuć, tak? I mi się wydaje, też staram się mniej więcej tak ten kanał prowadzić, ponieważ jak ktoś lubi, jest jakimś artystą, twórcą, to lubi, tak? Jego, jego, to jest jego pasja, jego to jara, czy jakiś tak, ja, ja lubię kombinować, udoskonalać, tak? Bo, bo może coś akurat fajnego z tego wyjdzie. A tak najlepiej widzicie wszystko teraz, tak mówi się dużo o tej ekologii, tak, żeby to chronić planetę, no to chrońmy, widzicie, no chronię, no lepiej, żeby to dobrze zrobić, tak, udoskonalić taką rzecz, no bo po co ma to się zepsuć, tak? A jak się zepsuje, to już są odpady, śmieci i, i tak dalej. No mniej więcej tak to widzicie robię. Tu mam jeszcze trochę tej żywicy zostało, to jeszcze tu połatam delikatnie z tej strony, żeby tu, żeby tutaj jeszcze wzmocnić to. Też tak za wiele tu nie nakładam, ale tam jeszcze jest tolerancja, tak trochę mogę tu nałożyć, on na brzeg tu ponakładać. Ja nie wiem, ile to wytrzyma, ale jeżeli powiedzmy to dobrze otłuściliśmy i to się spisze, to się sprawdzi, to jest szansa, o tu też trochę dam, to jest szansa, że przedłużymy znacznie żywotność tego y, naszego startera i, i nie będziemy musieli za jakąś chwilę kupować nowy. Chociaż ktoś powie, a to piętnaście złotych, no ale piętnaście złotych w te, piętnaście złotych w tamte i, i już jest mniej w portfelu, tak? To nie chodzi, że ja jestem skąpy, że ja nie chcę kupić nowy, tylko jeżeli ja lubię grzebać, tak? Lubię kombinować i jeżeli ja lubię, to tam coś sobie Kombinować, no to, no to to robię, tak, bo, bo mnie to ciekawi, tak, mnie ciekawi, co z tego wyjdzie, jaki to będzie efekt końcowy, czy to będzie dobre. Tu sobie ładnie ten klej, tą żywicę rozciągam, jeszcze wszędzie tam daję tak, żeby ona tu, bo tam, że jak będzie troszkę więcej, to tam jest miejsce, to jest tolerancja, to się nic z tym nie dzieje. Ważne, żeby nasze zęby przylegały płaszczyzną. Zobaczcie, żeby tu była płaszczyzna, jak to, to ważne jest podociskać, tak? O, złapać czymś i tu dobrze podociskać, bo żeby tu nie było, żeby tu było gładko, tak? Płasko. O, to jest blacha. I teraz ta blacha całe te uderzenie weźmie na siebie. O, tu równo podociskam. O, tu jeszcze mi trochę podwinął. O, dobrze jest, warto je, je zagiąć. No i ta blacha będzie brała całe uderzenie na siebie. Ładnie to jest pozaginane, widzicie? No i ona jest tu jeszcze ociapkana dodatkowo trochę żywicą z góry, tu wszędzie, gdzie się tylko dało, po to, żeby tak łatwo nie mogła się tu urwać, tak? Żeby to nie mogło tak, no chodzi, że to żywica będzie trzymać, tak? I będzie to wzmocnione. No ja to chcę wzmocnić. Nawet jakby na tą blachę delikatnie nałożył tej żywicy, to też by się chyba nic nie stało. Zawsze by to utwardziło. Ale blacha jest twarda. Ta, ta akurat z tej puszki jest twarda. Blacha lepsza jest jak ta z puszki od piwa, dlatego wolałem tą twardszą użyć. No jakbyście nie mieli innej, no to nawet i ta z puszki od piwa jest łatwiejsza do wykonania, bo plastyczniejsza. Także od tej strony, od, od brzegu też, od tego boku pokleiłem żywicą tutaj, żeby ona i była sklejona ze wszystkich możliwych stron, tak? Ale ja sobie to jutro wykonam test tego, jak i po takim teście za jakiś czas rozbiorę wam to i pokażę, czy to odpadło, czy nie. No a na razie poużywamy. No i dobra, także tu. Ale zauważyłem, że te zęby nie atakują całą powierzchnią. One tu końcówką atakują. Tu brzegiem, tu uderza, ta, te blaszki uderzają tu, to środek nie, nie uderza, ale dlatego tu mogę tam trochę dać, tak? Tu mogę trochę dać po tej stronie, bo, za, bo tak zauważyłem, gdzie to, gdzie w ogóle to y, uderza, tak? Tu mam wszystko otłuszczone spirytusem, więc tu się nic z tym nie dzieje. O, tu też dam, niech tam trzyma trochę. E, a więc dobra, jeszcze tylko na koniec tego filmu pokażę, ponieważ to wstępnie wyschło, ale że tam trochę twarde jest, ale to jeszcze bym tego nie, nie Nie radziłbym jeszcze tego testować, ponieważ to trzeba na dwadzieścia cztery godziny zostawić, ale zobaczcie, jest to brzydko naciapane, tak, bo ja specjalnie naciapałem, żeby tu ta blacha była ze wszystkich stron połapana możliwie, także z każdej strony tu naciapałem i to wyglądałoby, a no jak tak naciapane, no to może coś nie pasować, więc chcę to przyłożyć Wam, patrzcie, przyłoży, przyłóżmy sobie, lekko pociągnąć szarpakiem, o, o. Widzicie? Ładnie siadł. Zobaczcie, wszędzie to, to ładnie przylega, także ładnie to siadło, także tam małe są jakieś jeszcze, widzicie, tutaj jest tolerancja, także to nie jest tak, że tam będzie coś zahaczać. Ja nie chcę tego pociągać, ale o, pokażę wstępnie, że to pracuje, tak? Tylko teraz to jest jeszcze za szybko, by to testować, ponieważ no, żeby tu nie uderzało, żeby, bo chodzi o te blaszki, tak? One tu w te zęby się zatrzymują, zahaczają te zęby i one tu żłobią dziurę w tym plastiku, więc te blaszki na razie dajmy temu stwardnieć. Jak to zwiąże dwadzieścia cztery godziny, można to później oszlifować, to się tam gumówką czy papierkiem daje się tą żywicę szlifować, ale ja tego nie będę robił, bo mi to nie przeszkadza. To wszystko pasuje, ładnie ciągnie, nic tu się nie blokuje, także tu jest więcej napaprane, ale po to celowo, żeby jak najmocniej te blachy były zewsząd okryte, wtedy one się nie będą miały prawa same odkleić, tak, bo jest tu wszędzie pozabezpieczane są, dlatego je zgiąłem na kąt dziewięćdziesiąt stopni, aby ta żywica przylegała możliwie ze wszystkich stron, tak, także dobra, i to zostawiam na dwadzieścia cztery godziny i dopiero będzie testowane. Także tyle tego filmu <laughs> i pozdrawiam. Taki dziwny film, durnowate mam pomysły, ale skoro jest to w stanie zwiększyć żywotność, jeżeli jest to w stanie, to się jeszcze okaże, to ja będę to raportował, będę wracał do tego z uporem maniaka i będę pokazywał wam, czy to się urwało, czy się nie urwało, bo mi nie zależy na tym. Kombinator seria ma to do siebie, że ma, pokazuje wam rzeczywistość, jak wygląda, czy się uda, czy się nie uda. Jak się uda, to powiem, że jest to dobre. Także mm, i będzie się to rozpisywać. Także blacha jest twardsza od plastiku, więc nie powinno już tu wyżłobić dziury. Także tyle i do następnych filmów. Na razie, cześć.